Witam wszystkich. Witajcie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na stronie CSGO-SKINS. Mam tu około 7 dolarów na koncie i przyszedłem, aby otworzyć skrzynkę. Witajcie wszyscy. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj zamienić te 7 dolarów na co najmniej 10. To jest nasz cel. Zobaczmy, co się stanie. Na stronie jest wiele trybów. Chcę wypróbować je wszystkie. Ale oczywiście chcę zacząć od mojego ulubionego trybu, czyli Kasa Sawasi. Myślę, że możemy użyć 80. Chcę użyć 80 w trybie dla trzech osób. I zagram w trybie psa. To znaczy, że wygrywa ten, kto ma mniej. Taki jest ten tryb. Zobaczmy, co się stanie. Zobaczmy. Nie jesteśmy źli, ale musimy być lepsi. Ostatnie dwa. Ostatnia kasa i wygląda na to, że mamy szansę. Ale niestety nie udało nam się wygrać. Nie udało nam się. Nadal mam 3 dolary. Nadal myślę, że mam trochę szczęścia. Zaryzykuję. 4 osoby i tryb klasyczny. Nie wiem, dlaczego podjąłem to ryzyko, ale... Zobaczymy. No to zaczynamy. Można powiedzieć, że wszyscy zaczęli tak samo. Ja dobrze zagrałem, ale Alex zagrał znacznie lepiej i najprawdopodobniej to on wygra. Tak. To źle. 1 czterdziestka. Ostatnia. Zobaczymy, co się stanie?
Może uda nam się wygrać, bo sporo przegraliśmy. Musimy to wygrać, zobaczymy, co się stanie. No to lecimy. Nadal idzie źle. To wygląda dobrze. Tak, w tej chwili prowadzę, ale nadal nie jest to pewne. Wchodzę do ostatniej kasy, ale przegrywam i to tylko o 4 grosze. Przegraliśmy o 4 grosze. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Mam nadzieję, że następny film będzie lepszy. Pa, pa.